Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie ze skalą. Na mapie w skali 1 cm do 400 metrów zaznaczono odcinek o długości 6 cm, który łączy dwie miejscowości znajdujące się po przeciwnych stronach jeziora. W rzeczywistości odległość ta jest równa, więc tak, przede wszystkim napiszemy sobie, jaka jest skala. Skala 1 cm na mapie to 400 metrów w rzeczywistości. Tak też napiszę sobie, mapa teren, 1 cm na mapie to 400 metrów, a my mamy 6 cm. To co, ile razy więcej? 6. Więc co, 6 pomnożymy przez 400 metrów, jak sobie ułatwiamy, zera nie liczę, tylko 6 razy 4 to jest 24, dopisuję dwa zera, metrów oczywiście. No i już mogę podać odpowiedź. W rzeczywistości odległość ta jest równa 2400 metrów. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.